Na ten moment społeczność gminy Purda czekała od prawie 5 dekad.
No i cóż, przecinamy, drodzy Państwo, wstęgę.
Dzięki zaangażowaniu lokalnych władz i dobrej współpracy z organami państwa możliwa była pierwsza od 1978 roku inwestycja w oświatę. W Purdzie powstała nowoczesna hala sportowa.
Jest to wyjątkowy obiekt, nie tylko z tego względu, że to jest pierwsza pełnowymiarowa hala sportowa w gminie Purda, ale przede wszystkim komu i czemu ma służyć. A ma służyć przede wszystkim dla dzieci i młodzieży z naszych szkół, dla ich zdrowia, dla ich rozwoju fizycznego, dla rozwijania pasji, zainteresowań.
Sala ma powierzchnię 36 na 22 metry, co oznacza, że jest pełnowymiarowym obiektem do uprawiania siatkówki, koszykówki, piłki ręcznej, futsalu, tenisa, a także unihokeja. Na trybunie zasiąść będzie mogło 150 osób. Obiekt, który spełnia potrzeby osób niepełnosprawnych, posiada także 3 mniejsze pomieszczenia oraz zaplecze w postaci szatni, toalet i pryszniców.
Oprócz tego, że możemy podstawę programową realizować tak jak należy, to jest główna przyczyna, ale mam nadzieję też, że uda mi się w porozumieniu z organem prowadzącym ku przychylności radnych po prostu zaproponować dodatkowe zajęcia dla uczniów, bo korzystamy z funduszy europejskich i mam nadzieję, że też w tym temacie uda nam się zorganizować odpowiednie zajęcia dla uczniów.
Budowa hali trwała 3 lata. Inwestycja kosztowała 16 milionów złotych, z czego 7 milionów to dotacja z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Najważniejsze, że ten obiekt powstał, będzie służył dzieciom i młodzieży, a w kontekście zbliżających się igrzysk, mam nadzieję w Polsce Igrzysk Olimpijskich 2040, być może 44, o które Polska będzie się starać, to chyba jest odpowiedni moment, żeby tą halę przekazać i żebyśmy tu mieli jakieś przyszłe nadzieje olimpijskie.
W uroczystym otwarciu obiektu udział wzięli uczniowie z rodzicami, nauczyciele, samorządowcy, przedstawiciele władz wojewódzkich oraz państwowych.
Ta hala, ten budynek będzie integrować całą społeczność. Gratuluję, dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tak świetnego budynku.
Otwarciu sali towarzyszyły występy artystyczne dzieci i młodzieży, a także pokazy przygotowane przez lokalne kluby sportowe.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.